Witajcie! Znajdujemy się na stacji PKP Ustka Uroczysko. Z tego miejsca bardzo łatwo trafić nad Stawek Upiorów, o którym Wam dzisiaj opowiemy. Znajdujemy się przy Stawie Upiorów. Jest on położony w Ustce Zachodniej na terenie uroczyska. Żeby się tutaj dostać, wystarczy z peronu skręcić w lewo i udać się około 200 metrów szutrową ścieżką. Być może dzisiaj stawek już nie budzi kontrowersji, jednakże dawni ustrzanie wierzyli, że nie ma on dna. Dlatego z tym stawem związana jest niezwykła legenda. Przez dawnych mieszkańców Ustki, jeszcze Niemców, stawek nazywany był Seekenmoore, co w dosłownym tłumaczeniu znaczy małe jeziorko bagienne. Związana z nim legenda została opisana przez Ericha Brause w 1930 roku na łamach regionalnej gazety. Usłyszał on tą legendę od swojej wtedy już 80-letniej babki. Najprawdopodobniej zdarzenia te miały miejsce w roku 1850.
Cofamy się więc do roku 1850. Wtedy w Ustce była tylko jedna gospoda. I to właśnie pod nią stał piękny powóz zaprzężony w dwa konie. Siedział tam woźnica, było już późno, był zmęczony i marzył o tym, aby położyć się spać. Nagle drzwi gospody otworzyły się. Wyszedł z niej ówczesny dziedzic Lędowa oraz żona i troje dzieci. Wsiedli do powozu. Z powozu padła komenda: jak najszybciej, skrótem przy stawie do domu, do Lędowa. Powóz ruszył. W oddali dało się tylko słyszeć dudnienie końskich kopyt na moście drewnianym przemierzającym słupie. Bryczka wjechała do lasu. Z oddali woźnica widział światełko, myślał, że to już Lędowo i nadal popędzał konie. W pewnym momencie rozległ się błysk. Konie stanęły dęba, powóz zatrzymał się, zgasły też światła latarni. Woźnica na próżno próbował je podpalić ponownie, jednakże dziedzic nadal z powozu popędzał, żeby jak najszybciej do domu. Więc woźnica jechał dalej. Czuł na swoich rękach zimne, długie palce oraz spojrzenia twarzy ukrytych w ciemności. Pędził i pędził, aż w końcu dało się słyszeć tylko rozległe krzyki i ogromny plusk wody, gdyż cały powóz wjechał do jeziora. Z daleka było słychać krzyki wołania o pomoc, które po pewnym czasie umilkły. Woźnica okazało się, że zdążył zeskoczyć z powozu, stał po pas zanurzony w wodzie, jednakże coś go zaczęło wciągać, jakby dwie dłonie opletły mu się o kostki i wciągały go na dno stawu. Gdy już był zanurzony po szyję, zaczął wołać litości i w tym momencie pojawił się duch, ognik, który chwycił go pod pachy i wyciągnął na brzeg. Wtedy też stracił przytomność. Był nieprzytomny gdzieś około godziny. Gdy tylko się ocknął, czym prędzej ruszył do Ustki i po długich staraniach udało mu się obudzić sołtysa. Chciał mu opowiedzieć to wszystko, co się przydarzyło, jednakże gdy tylko próbował wydobyć chociażby jedno słowo, nie był w stanie. Okazało się, że jest niemy. Zapisał więc całą historię na kartkach, a sołtys wszystko czytając, kiwał tylko głową ze zdumienia. Woźnica opowiadał o duchach, zjawach i ognikach. Nikt do końca w to nie wierzył, więc na następny dzień mieszkańcy Ustki wraz z policją udali się nad staw. Wyraźnie ślady bryczki oraz koni wiodły wprost do tego stawu. Długo na łodziach sondowano tyczkami cały staw w poszukiwaniu owej bryczki. Jednakże tyczki nawet nie sięgnęły dna, a po powozie i po dziedzicu ślad zupełnie zaginął. Postawiono więc wtedy zarzut woźnicy, że to on był przyczyną najprawdopodobniej śmierci tych ludzi.
I za co groziła mu surowa kara. Woźnicy postawiono zarzuty i zamknięto go w więzieniu. Za taką straszną zbrodnię groziła mu oczywiście straszna kara. Jednak po długich namowach jego matki sędzia postanowił na własne oczy i uszy przekonać się, czy historia o zjawach i duchach jest prawdziwa. Udał się on więc wieczorem wraz z całą świtą i policją nad ów staw. Rozsiadł się wraz ze wszystkimi na krzesłach i fotelach i z niecierpliwieniem oczekiwał nadchodzących zdarzeń. Siedzieli tak i siedzieli, aż w końcu minęła godzina 12 i sędzia stwierdził, że minęła już godzina duchów i te wszystkie historie, które tutaj są związane z tym stawem, są wyssane z palca. Gdy tylko wypowiedział te słowa, nagle rozległ się przeraźliwy gwizd. Ze stawu zaczęły wychodzić duchy i ogniki. Przerażony zaczął wołać ognia, ognia. Jednakże rozkaz nie został wykonany, a gdy się obrócił, wszyscy policjanci zostali przywiązani do drzew, a wokół nich unosiły się w powietrzu tajemnicze białe zjawy. Wtedy też z jeziora wyłoniła się koza prowadzona przez jeden z ogników. Rzuciła się na sędziego, zaczęła go gryźć, drapać, rozdarła mu garnitur i w końcu, gdy pojął jej mowę, przysiągł, że niewinnemu woźnicy włos z głowy nie spadnie. Gdy tylko to powiedział, rozległ się ponowny gwizd i koza wraz ze wszystkimi zjawami, duchami i ognikami na powrót zniknęła w jeziorze. Po tym zdarzeniu wszyscy udali się do Ustki i legenda, którą teraz Wam opowiedziałam, przetrwała do dziś i została opisana właśnie w 1930 roku. Opowieści o błędnych ognikach pojawiają się już od pokoleń na całym świecie, również też w Europie. Były one głównie związane z terenami bagiennymi i podmokłymi, gdzie wierzono, że właśnie tajemnicze, błędne ogniki przyciągają zagubionych wędrowców, aby je wciągnąć do bagien. Jednakże jest na to naukowe wytłumaczenie, gdyż jeśli chodzi o bagna, jest tam bardzo dużo nagromadzonej materii organicznej, gdzie w wyniku procesów gnilnych wytwarzają się gazy. Niekiedy dochodzi do samozapłonu tych gazów, co widać bardzo wyraźnie w nocy i być może to jest genezą naszych tajemniczych ogników.
Staw Upiorów jest ważny pod względem turystycznym, ale nie tylko, gdyż należy pamiętać, że jest otoczony lasem. W lesie żyje dużo różnych zwierząt oraz ptaków. Staw jest głównym źródłem wody dla tych zwierząt. Jest ważnym elementem małej retencji wodnej, jeśli chodzi o ekosystemy leśne. Mamy tutaj też strefę pelagialu, czyli otwartej wody, gdzie przepięknie kwitną o tej porze grzybienie białe, czyli tak zwane lilie wodne. Staw jednak częściowo zaczyna nam już zarastać, gdyż w wyniku narastania mchów, czyli torfowców, powstaje warstwa torfu, czyli materii organicznej. Następnie zaczyna nam wchodzić wierzba i później wchodzą jeszcze brzozy. Zaczyna nam się tworzyć niewielkie torfowisko. Być może w przyszłości całe lustro wody zostanie przez torfowce zarośnięte i powstanie tutaj torfowisko kopułowe typu wysokiego. Dobra, nie, bo mi włażą pod spodnie. Bartek, no. Nasz staw upiorów otacza typowy bór sosnowy porastający wydmy, gdyż oczywiście znajdujemy się nad morzem. Są to siedliska dość ubogie, na których nie występuje zbyt wiele gatunków roślin, jednakże jak widać mrówki świetnie się tutaj czują i natura dzięki nim przejmuje kontrolę nawet nad tym, co stworzył człowiek. A żeby tutaj usiąść, musiałam sobie zabezpieczyć nogawki, bo zaraz mnie zjedzą. Śmieję, że ja zrobię te, zabezpieczę nogawki. Nie wiem, czy to nie będzie śmiesznie wyglądać, ale mogę powiedzieć, że musiałam zabezpieczyć nogawki.
Okolice stawu są w bardzo fajny sposób zagospodarowane turystycznie. Mamy tutaj wiatę, gdzie możemy się skryć przed prażącym słońcem bądź przed deszczem. Mamy też szereg ławek oraz kładek, dzięki którym możemy obejść cały staw dookoła. Tutaj kończymy nasze opowieści o duchach, zjawach i stworach. Zapraszamy Was bardzo serdecznie do odwiedzenia tego miejsca, a tych bardziej odważnych, szczególnie w godzinach wieczornych, może uda Wam się spostrzec jakieś ogniki. Zapraszamy też do kolejnego odcinka, gdzie będziemy mówić o Ustce Wschodniej.